Siemanko, dzisiaj przedstawiam wam unboxing klawiatury Logitech K sto dwadzieścia. Tutaj ją sobie zakupiłem. I tutaj właśnie teraz ją otwieramy. Pudełko oczywiście pokażmy tutaj, yy, Logitech Keyboard K sto dwadzieścia for Business i oczywiście tu jest znaczek Logitecha. Okej, dobra, przechodzimy do samej klawiatury. A więc, e, ostrożnie zdejmujemy jej ją z folii. Ostrożnie wyciągamy.
Jest jeden paragon, a gdzie drugi?
Tam powinien być!
W portfelu?
Ehe. Nie przejmujcie się, że tam są jakieś dźwięki. I ostrożnie wyciągamy. Oczywiście tu mamy instrukcję producenta. A więc co? Kładziemy na fotelu.
Ale Marcin, w portfelu jest tylko jeden.
Okej, a więc tak się przedstawia klawiatura Logitech K sto dwadzieścia. Czekajcie na kolejne unboxingi. Siemanko. Na razie. No i pa pa. Siemaneczko.